Siemaneczko, witam z tej strony jądero trzy zero, a dzisiaj łowimy na rzekę, na rzece Mudwater. E, poza odcinkiem złowiłem trzy ryby. Takie akurat, które łatwo jest złowić. I złowiłem tak, szczupaka, ameryka-, szczupaka amerykańskiego i szczupaka czarnego. W sumie to nie wiem, co ja tu jeszcze złowiłem. No a, no basa wielkogłębowego małe, młodą. Młodego, więc no. Tylko to jak na razie zrobiłem. Ym. No i co widzowie, no możemy sobie zaczynać. Sobie patrzę, tutaj jeszcze jakieś rzeczy bym sobie może dokupił. Ym, może sobie założę, albo sobie może kupię, widzowie. Przynęty sztuczne. Właśnie, wahadłówkę, wahadłówka, waha, wahadłówka. Chciałbym sobie kupić jakieś wahadłówki, bo nie mam za dużo wahadłówek. No tu nie ma wahadłówki. To muszę sobie tak, widzowie, szukać. Jakąś dobrą, fajną. Yy, dużą. Też. Yy, no to chyba nie zmienię nic. To sobie tą kupię. Okej, teraz tą wahadłówkę bym sobie chciał, chociaż ta ma pięćset metrów, ta ma trzy, ale wolę tą. Nie wiem czemu. Dobrze. I dzisiaj chciałbym sobie pasa białego. Pasa białego. Więc założymy sobie tą wędkę. Jak tutaj mam? Nie mam. Nie chcę teraz wychodzić. Sobie nie przygotowałem i teraz widzicie, jak to jest. To sobie na razie założę psią karmę, bo na psią karmę też dużo basów yy, właśnie się, właśnie się łapało. No i zobaczymy, bo teraz spróbuję zrobić yy, no, jak to się nazywało? No, to samo, co robiłem z leśną willą, czyli no, czyli widzowie <laughs> eksploracja, tak, eksploracja. Widzowie, robimy eksplorację, tak.
Eksplorację robimy. Właśnie mudwaterze. Na mudwaterze. Jak coś, to przepraszam za te krzyki w tle, bo możecie je usłyszeć. Ale postaram się jakoś tam zagłuszyć, jak to mnie będzie czasem zagłuszać. Bo akurat ja na to wpływu nie mam. Ale dobra, dobra. Zwijamy tą wędkę na spinning. Może zróbmy, jak to się nazywało? No, przytrzymanie. Teraz ta wędka. Jakiś mały bas, mały bas. Bas zielony czy niebieski raczej nie. Mogę nawet taką wyłowić. Nawet taką wyłowiłem. A nie, bas słoneczny. Okej, bas słoneczny też jest ok. Też sobie może być. W ogóle widzowie, jak macie jakiś szybki sposób na robienie expa, to by mi się aktualnie też przydało, bo chciałbym sobie dosyć szybko wybić poziom trzynasty, bo e, czternasty, bo mam jak na razie trzynasty. Uj, rybka. No, na spinning to już tutaj odpływałem, to jest norma, chyba że tylko... Chyba że to jest po prostu przez to, że mam tak słabą wędkę. Bo właśnie sobie muszę kupić nową wędkę na spinning. Metalowy bas biały. To fajnie, bo metalowego jeszcze nie złowiłem teraz. I basa białego właśnie też chciałem sobie złowić. Ale to chyba się niestety nie zaliczy do eksploracji. To z tego co wiem, musimy mieć zwykłego. Zobaczmy misję. Miękławka i kulbak bębniący. To zobaczmy, jakie przynęty. Na co to bierze? Miękławka, proszę. Mały kawałek ryby. No to sobie mały kawałek ryby. Oczywiście, że nie mam mały kawałek ryby. Może zobaczmy w sklepie będzie. Przynęty naturalne. Nie. No to jak nie na miękławkę, to tą bębnicę, czy to coś tam. Yy, gdzie to jest? Gdzie ona jest?
A przecież to jest to. Aha. Okej, okay, mam żywce, mam... Ale dobra, bo to widzę, że to te, też można złowić na spinning. To mamy rosówki? Nie, a mamy w ogóle coko... Aha, tak tego teraz nie możemy zrobić. Ale tutaj sobie wyposażymy kopyto, bo na kopyto to też mogę złowić. To teraz spróbuję sobie na kopyto to złowić. Hamulec sobie muszę zmienić i dobra, możemy zarzucać. Bym sobie musiał kupić jakąś chyba większą główkę jigową. Jigową. Dobra, przytrzymania musimy zrobić. Jest rybka. Szczupak. Szczupak to chyba jakiś nawet mały szczupak. Już widzę, jak mi to tą wędkę ciągnie i w ogóle. Medalowy! Ej, to medalowego chyba jeszcze szczupaka nigdy nie złowiłem. To jest czarny? Nie, to jest amerykański. Fajnie, fajnie. Na samotnej gwieździe chyba nawet nie złowiłem jeszcze medalowego. Właśnie tego potwora. Nie no, fajnie, że go złowiłem, naprawdę. Teraz yy, wleczony powolny <laughs> zastosujmy. Nie wiem ogólnie, co to za bardzo zmienia, ale no, trudno. Hmm. Mamy kopyto pięć centymetrów. Chyba mogę sobie na razie kupić osiem. Na tą chwilę sobie chyba mogę kupić osiem centymetrów. Ale no, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Więc sobie zobaczymy. Okej, ja już myślałem, że nic tutaj nie złowię. Młody bas wielkogłębowy. No w sumie czego się nie dziwię się. Dobra. E, tam zarzucamy, dobra. Musimy sobie hamulec zmniejszyć. No i ciągniemy. Może sobie zwiększę ten hamulec. Ale nie tak mocno, może tak. Wow, już jakaś ryba. Okej. Ja myślałam, że tu w ogóle nic nie będzie. Czy dobra, chodź tu. Chodź tu. Szczupak? Szczupak. Medalowy? Zwykły. Zwykły też jest ok. W ogóle wam pokażę, co jeszcze przed odcinkiem sobie złowiłem. <laughs> No nagrodę mam na razie siedemset trzydzieści sześć, ale no, zobaczmy moją największą rybę, jaka to jest. Szczupak czarny, no właśnie, sobie złowiłem szczupaka czarnego i chyba dosyć dużego. A na wahadłówkę tą czerwoną. No, no to, to, to teraz sobie złowiliśmy. No i takie tam właśnie jeszcze rzecz sobie złowiłem. Zobaczmy tutaj jeszcze raz. W ogóle chciałbym zrobić tą małą rybę na mudwater też, bo to też jest na mudwater, a jak już jesteśmy na tym mudwaterze, to też to bym chciał zrobić. Bo tu mamy na razie, no, szóstą trzydzieści pięć, ja mam na jeden dzień zapłaciłem. A licencję mam nieograniczoną, więc... E, no. Ale chyba sobie będę musiał kupić zaawansowaną. Bo jak mam tą zwykłą, to nie mogę sobie zabrać miękławki. Ale dobra, może przy jakiejś opłacie to może mi się uda, bo bym chciałem zabrać. A nie chcę też marnować cztery, trochę więcej hajsu właśnie, y, na to, więc bye bye.